Zagrają z numerem 29 Aleksandr Jeromon Marzec. I w tym momencie rozpoczęło się. Oczywiście trzeba też oddać, że znakomicie był wtedy dysponowany toruński bramkarz Patryk Spesny w tym sezonie PHL, kiedy Tyszanie nie strzelili gola. Kogut teraz indywidualnie się przed polem bramkowym, ale teraz już Pociecha musi grać w obronie. Ruszyła czwórka Gdańszczan od drążkiem. Damian Szurowski, Jan Krasowski na drugą stronę. Strzał z przestrzeni bulikowej. Błąd na niebieskiej Tuhkanena. To będzie groźna akcja, mają szansę Gdańszczanie i gol, gol, 0-1, ależ duży spokój Jana Stebera, który tutaj między panerą ustawili Gdańszczanie zamek w końcówce tej kary Cichego, ładnie pograli, Szurowski do Kras. Lepsi okazali się zawodnicy z Trójmiasta. Fucik złączył teraz Nowajowski, Tyszanie wyszli z tą akcją, jest już Aleksiej Jefimienko, uderzenie zza obrońcy Galanta, nie było jednak uderzenia 29-latka. Teraz po tym nagraniu mocno napastnikowi Tyszan, a teraz groźnie pod bramką Mareja, Pastryk i ten krążek. Nie zdecydował się na to. Gościński ładnie to zrobił. Gościński, tam chyba powinna być kara. Ten krążek przy krążku Jan Krasowski, przejęcie gumy, strzał po lodzie. Fucik z dobrą interwencją ma krążek pod parkanem, bramka sekundy. To będzie bardzo trudne, mądrze tutaj gdańszczanie pracują przy bandzie. Jeszcze takie wrzucenie wzdłuż bramki gola przeciwnikowi. I czy przełamią tę niemoc w tercji drugiej, czy zrobią to WOW? Rzeszutko zza obrońcy odbija Fucik, nie ma. Teraz przejmuje krążek Mroczkowski do Szczechury, Szczechura, Fucik! I jak on to obroni! Radosław Galant, Michał Kotlosz, Fucik z interwencją. No, toru lotu krążka żaden z hokeistów z Gdańska. Rusza Michael Cichy. Michael Cichy, sam słupek, ale Kubryk teraz w inny sposób zatrzymany. Bagiński, Bagiński, ale Tomasz Fucik do Tuhkanena. To podanie jednak niedokładne. Przejmie Jeziorski, Jeziorski i Fucik z interwencją. Ale doskonała okazja, aby podwyższyć prowadzenie przed Lotosem. Dobrze rozegrana ta przewaga i gol! Ależ rozmontowali tutaj tyską obronę zawodnicy. Gościński nie wystrzelił tego krążka, przejmie Polodna. Mocna akcja w obronie Gdańszczan. Ładne podanie Marca do Smala. Smal z ostrego kąta. Gołowina. Steber. Na drugą stronę doskonała akcja zakończona, doskonała okazja do tego, aby zdobyć bramkę numer 3. Teraz Klimienko. Ale Fucik przypilnował ta ręką, rusza Jełakow, zagranie na drugą stronę, dobra pozycja, ale myli się w tej sytuacji, tej akcji krążek, a teraz Mroczkowski wyjeżdża sam na sam, Mroczkowski, ale Fucik dokładnie.
Szczechura. Ostry kąt i krążek w bramce! Krążek w bramce i chyba nawet Tomasz Fucik zastanawia się, jak on tam mógł wpaść. Ale nie ograł w tej sytuacji obrońcy i teraz doskonała okazja przed Steberem. Marej! Pokazuje, że Tyszanie strzelali zdecydowanie częściej i zdecydowanie celniej. PKH rozegrał bez ani jednej kary, także to już 5 kolejnych tercji. 2-1. Skakał teraz ten krążek Jefimience, nie oddał dobrego strzału, teraz Ciura. Tyszanie odzyskali w tercji rywala, Tuhkanen zagrywa, ale ten strzał tyskiego ataku nie zamienił tej akcji na gola. Teraz Rzeszutko zza obrońcy, dobitka ponad poprzeczką. Był właśnie zespół Lotosu PKH Gdańsk, który postawił trudne warunki, wtedy jeszcze pod nazwą Automatyki. Przypomnę, że potrzeba... Nie zabrał ze sobą krążka. Józef Witek teraz w doskonałej sytuacji, nie decydował się na podanie Gościńskiego. Rusza kontra. Marzec zostawił ten krążek, szukał Pesta długiego rogu. Nie. Indywidualnie Krystian Mroczkowski, może to jest sposób. Mroczkowski poprawia Szczechura. W Oświęcimiu, o tym za moment, bo rusza teraz Jełakow. Broni. Ja nie ma nic więcej do dodania swoim zawodnikom. Mała minuta. Jefimienko. Dobrze to rozegrane. Jest strzał, jest interwencja Fucza blokowane, jeszcze pociecha, ale to już jest koniec. Ręce Marka Ziętary uniesione w górę w geście triumfu. GKS Tychy, Lotos PKH Gdańsk 1-2.